Włączanie iPada. To jest takie dziwne światło jest. O, włączanie iPada, bo w tamtym parcie było otwieranie, więc zapraszam. I teraz pytanie. Czy ja mam to podłączyć do ładowarki, czy nie? Dobra, spróbujemy to włączyć. Mm. <laughs> Włączyłam. Czekamy. Hello! To są jakieś indyjskie znaczki, co to jest, kuźwa? Dobra, już jestem. Dobra. Język. Wybieramy język. Oczywiście, że polski. Polski. Polska, no chyba więcej krajów, no Polska, tak? Czekamy. Ustawia język. Ogólnie to jest moja pierwsza rzecz z Apple'a, <clears throat> jakby z tej firmy, więc dalej. Tak. I mm, teraz pytania. Muszę w- wpisać hasło na Wi-Fi, więc czekajcie chwilę. Ogólnie ja już przyszłam i ja już się zalogowałam i w ogóle i normalnie o. Już mogę korzystać. No i ogólnie, ja mi się mega tak cieszę z tego iPada, tylko jeszcze, aj, rozumiecie to, że etui w sklepie kosztuje sto ile złotych. Patrzymy na stronę Media Expert, a tam siedemdziesiąt. Rozumiecie, takie to jest w ogóle bez sensu trochę. No i w sumie tyle. Yy, oceniam dziesięć na dziesięć, bardzo mi się podoba. Pa!